Słuchaj, ja bardzo się przejmuję. Mam nadzieję, że lekarz pozwoli... No pozwoli mu jutro trenować.
Ta, jasne.
Dziś ćwiczyłam z Matteo.
Tak?
Gadacie o mnie? Szukałem cię, możemy pogadać?
Tak.
Oj, to mama. Odbiorę, bo <laughs> inaczej będzie się denerwować.
Okej.
Cześć, mamo.
Jak się czujesz?
Dobrze. Trochę się przejmuję konkursem. Dni lecą jak szalone, naprawdę. A ty? Wszystko w porządku?
Nie do końca. Źle mi z tym, że udzieliliśmy razem z Ambar tego wywiadu. To było twoje miejsce, zasłużyłaś na nie.
Nie martw się, nic się nie stało. Zresztą to było nieporozumienie.
Chciałem to tylko wyjaśnić. Nigdy nie spotkałem nikogo, kto poświęca aż tyle energii, żeby osiągnąć coś, co sobie założył. A, i nigdy też nie spotkałem nikogo, kto potrafi lądować na wrotkowisku w tak widowiskowy sposób jak ty.
Słuchaj, moje lądowania rzeczywiście są niesamowite. I wiesz co? Udzielę ci kilku lekcji, żebyś umiał tak lądować. <laughs> Matteo, co ci jest? Coś jest nie tak?
Zerwałem z Ambar.
Co? Wow, <laughs> serio, to jest mega wiadomość. Znaczy, powiedziałam tak, bo przecież byliście taką idealną parą, no i wiesz, nie?
Nie, to nie jest tak, jak wygląda. Czasami jesteśmy z kimś tylko dlatego, że nie zauważyliśmy prawdy o tym kimś. Ambar już nie jest osobą, którą znałem. Ja też się bardzo zmieniłem. Obydwoje się zmieniliśmy. Hej, coś nie tak? Co jest? Hej, zawsze cię muszę ratować.
Nie, zakrztusiłam się.
Na pewno jest okej?
Napiję się.
Widzę, że już ci przeszło. Świetnie. Mój chłopak tak się nie obraża. Poza tym nie masz się przecież o co złościć. Zrobiłam to dla nas obojga.
Nie wiem, czy źle mnie zrozumiałaś, czy ja się niejasno wyraziłem. Zerwaliśmy, nie jesteśmy już razem.
Ale szybko przechodzisz od uśmiechu do złości. Jak już przejdą ci te głupoty, które teraz wygadujesz, to porozmawiamy na spokojnie.
Nie przejdzie mi. Koniec z nami, Ambar.
Być może mnie nie zrozumiałeś. Ze mną się nie pogrywa, Matteo. Będziesz bardzo żałować tego, co robisz.